Oj! Stój! Masz, już wyrwałeś to! Tutaj, o! Ta! Ale ja tego nie ruszę rękami za chuja! Śledź, chodź tu, zobacz, co to może być.
Co? No ja pierdolę. Nie wiem.
To waży kurwa z 300 kilo.
Na dalej?
No teraz to już wyrwiesz chyba, nie?
No spróbuj to, daj, będę ci nagrywał.
To nagrywaj, chuj, tylko ryja nie nagrywaj.
Bandzior, kurwa. Czekaj, było pół mordy. No kurwa, browara wypiłeś, nażarłeś się, nie dasz rady. Ty to kurwa jest od krowy.
Co to jest?
Od brony.
Brony. Brona. Ale dobrze ci nagrywa to, co?
Tak, jak myślałeś, to kurwa.
To szajsung jest, nie?
Tak, szajsung.
Też mam takiego szajsunga.
A, czyli nic szczególnego, tak?
No już teraz jest.
Kłam, że to od kurwa.
O, bomba! Nie, pfu, Przy czołgu.
Przy czołgu ten, co... Co te pole minowe rozbierał.
Ziemniaki opierdalą. Co, już nie wyciągasz tego?
No zaraz sobie rękawiczki. Pokaleczę znowu, kurwa. Ja już wiem, palec boli, to się jeszcze pokaleczę.
Mhm. A co to tu robi?
Nie mam pojęcia.
Nie, wodę orali.
To może ten usuwacz min.
Tak. Trałel.
Ciągnął z tyłu.
Trałel.
Z tyłu na chuj to było, co? Jak z przodu go pierdolą.
Coś trzyma to jeszcze.
Brony.
No brony faktycznie to. No, coś trzyma.
Korzeń.
Nie, Brony, metalometal.
Co ty? No zapomnij. Ale wygiąłeś ładnie, widziałeś, czy nie?
No kurwa, Passat, ojej. Passat TDI, chłopie. 1.9. Turbo diesel. Ale tu idzie. Też przyszedł. Panie, co tam? Biorą, biorą. Zobacz pan jakie sztuki, kurwa.
Co to za oszołom miał tu włożył, nie? Nie mam pojęcia.
Ty może łódkę miał tutaj przymocowaną na 100%.
Może być.
A ty kurwa mówisz, że to trzecia, że tu uboty były. Tu były kłopoty, kurwa. Z wyjebaniem z tego. Ach. Jezu. Masakracja, pizdeczka.
No ale ciekawość zaspokojona.
Tak jest.
Ciągniemy to, idziemy tam, zawsze to mi złapało.
No i co?
Co Mateusz? <laughs> Nie widać.
Nie, <laughs> twarzy nie.